To w takim razie zapytam teraz o mniej przyjemny temat, o Tomka Barańskiego. Opublikowaliśmy na Pudelku artykuł na, na, na temat jego osoby, tego jak miał traktować swoich współpracowników. Mieliśmy kilka wypowiedzi tych osób. Zapoznała się pani z tym? Jest pani zaskoczona? Może miała pani jakieś informacje do pani docierały w tym temacie?
No powiem tak, no nie jestem zaskoczona. Zacznę może od tego. Nie będę kopać leżącego absolutnie, bo myślę, że Tomek jest bardzo dobrym choreografem, tylko absolutnie jest mężczyzną, który nie radzi sobie psychicznie ze swoimi problemami. I tutaj to powiem to, co zawsze mówię, że osoby, które zarządzają jakimiś grupami, zespołami osób, to powinny być to osoby, które nie mają problemów psychicznych, które nie mają kompleksów, no bo wtedy chodzi do jakichś starć i szkoda mi, że, że taka sytuacja się zdarzyła. No ale no cóż, ja mogę powiedzieć, że taniec z gwiazdami, do, do którego zostałam zaproszona przez panią Ninę Terentiew, sam w ogóle ten program wspominam cudownie, mimo że z Tomkiem Barańskim nie chciałabym już nigdy zatańczyć. I, i tak tu postawię kropkę, ale sam program naprawdę wspominam cudownie, do tego stopnia, że zapisałam się w tej chwili na lekcję rumby, gdzie tańczę z przemiłym tancerzem Kamilem i to daje mi wielką przyjemność. I on jak gdyby jest kompresem na to, co powiedzmy przeżyłam, ale Tomkowi nie będę tutaj dokopywać, bo myślę, że i tak swoje tutaj dostał, że jest zdolnym człowiekiem i trzeba w takiej sytuacji, kiedy ktoś jest tak, bym powiedziała brzydko mówiąc, już kopany, trzeba pomóc mu, bo ludzie, którzy są artystami, a Tomek z pewnością jest artystą, są bardzo wrażliwi i trzeba tu uważać i tutaj wy uważajcie media, żeby nie przekroczyć pewnej granicy, żeby nie skończyło się tragicznie, krótko mówiąc, bo nie można tak dociskać. Już swoje dostał, dajmy mu spokój, dajmy mu teraz szansę, żeby się odbudował, żeby przeprosił e, wszystkich. Ja na pewno mu wybaczam e, wszystko, bo ja kocham mimo <laughs> wszystko tańczyć i nikt nie jest w stanie mi popsuć tej pięknej historii, którą przeżyłam w Tańcu z Gwiazdami. A Rinke Rooyens, niezwykle elegancki producent, wysłał mi ekstra bukiet białych kwiatów, oprócz tych, które dostałam na zakończenie. I to była taka kropka nad i z przeprosinami.
Ale jednak z czegoś wynika to, to, to zdanie, że nie chciałaby się pani już z Tomkiem Barańskim mieć styczności.
No powiedzmy, no nie jest to moja grupa krwi. No tak powiem.